Witam Was wszystkich serdecznie w nowej rzeczywistości. Tak, nagrywa się to dobrze. Cóż, wymsknęło mi się wczoraj wieczorem niechcący nagranie, które miało być skasowane, miało nie ujrzeć światła dziennego. Było falstartem sprzed, nie wiem, tygodnia czy tam dwóch. Ale wczoraj przy przywracaniu moich filmów po prostu ten film się odkliknął i wskoczył. No, widocznie tak. Widocznie tak trzeba było i może ten niby przypadek nie jest przypadkiem. W każdym razie ja zrobiłem to niechcący, nieświadomie. Postanowiłem zostawić ten film. Tak. Może dla niektórych będzie troszkę szokiem to, co za chwilę usłyszycie, ale to będzie jedno rozbudowane zdanie, więc może niektórzy wytrzymają. Od dawna wiadomo, że są dwa narody wybrane. Jeden izraelski miał za zadanie zachować wiedzę Sumerów, wzbogacić ją, stworzyć podstawy materialne pod rozwój cywilizacji rozumnej o wysokim poziomie technicznym. I jeszcze drugie zdanie dodatkowo do tego jednego rozbudowanego. Będzie zdanie o drugim narodzie. Jeśli się domyślacie, to dobrze się domyślacie. Drugim narodem wybranym ma być naród polski. I jeszcze trzecie zdanie. To od niego ma rozpocząć się odnowa biologiczna całego rodzaju ludzkiego.
Dziś czarna Franca, bez śmietany, bez cukru. I to w sumie wystarczyłoby na dzisiejsze czytanie. Co tu więcej dodawać do takiego tekstu, prawda? Domyślacie się skąd? Z tej książki. Pani Zosi. Książka pani Zosi Kuzioły, pani Zofii Kuzioły. Optymalny świat, moja droga do zdrowia i rozumu. A która strona z tych 1000, to już sobie musicie sami znaleźć, poszerzyć. Ale to, co przeczytałem, to były słowa pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Pani Zofia je po prostu przytoczyła. Czy tak się stanie? Sądząc po tym, co się wydarzyło wczoraj, to będzie ciężko. Przepraszam, ale ja po prostu nie mogę, sorry. Bo słuchajcie, to wczoraj to jest tak miłe zaskoczenie akurat dla mnie, bo naród, który jest już w rynsztoku, który już jest tak całkiem padnięty, jest na tych kolanach, wiecie. Okazało się, że można jeszcze głębiej, że nasza rzeczywistość ma drugie dno. Da się, po prostu da się. I uśmiecham się, bo myślę, że to już jest prawdziwe to podłoże, które już osiągnęliśmy, my jako naród, jako Polacy, i poniżej tego już no po prostu nie zejdziemy. I to już jest to coś, co jest pozytywne, że teraz może być już tylko lepiej. I będzie tylko lepiej. Tylko to trzeba zacząć nie od tych wielkich, górnolotnych, wiecie, tych pompatycznych słów, tych kierunków tego, tylko od tego naszego, od tej szklanki czy talerzyka. Najlepiej talerzyka, bo ta szklanka to powinna być odstawiona, ale wiecie, od talerzyka, od trzech talerzyków, trzy talerzyki. Na jednym białko, na drugim tłuszcz, a na trzecim węglowodany. Ten środkowy talerzyk powinien być najpełniejszy, mieć taki kopczyk duży. Ten z białkiem powinien być taki malutki i ten z węglowodanami też taki malutki, mniej więcej pół na pół, żeby docelowo potem były ten węglowodanowy, te skrajne, razem z tym cukrem, z tymi węglowodanami, to białko z tymi węglowodanami. I gdy ta waga zaistnieje na naszym stole i te produkty będą w sposób świadomy, rozumny, wybrane, wyselekcjonowane z tego ogromu tego, co nas otacza, to wówczas mamy szansę, będąc na tym dnie, odbić się. Odbijając się, Dopiero najpierw trzeba podnieść głowę, żeby zobaczyć, gdzie się odbić, żeby znowu przy odbijaniu, wiecie, żeby tą głową nie zawadzić albo nie uderzyć w coś, co jest nad nami tak postawione, na wszelki wypadek, bo tu jest coś postawione, bo gdy będziemy się chcieli odbić od tego dna, to naprawdę oni wiedzą, że my i tak musimy przydzwonić w coś tutaj od dołu. I oni już to ustawili, że to tak ma funkcjonować. Ci, którzy tym wszystkim mądrze kierują, bo oni to robią w sposób bardzo inteligentny. Pan doktor kiedyś wyraził się takimi słowami, że albo to wszystko jest, ja to parafrazuję, albo to wszystko jest w sposób świadomy przez tych, którzy wiedzą więcej, odpowiednio kierowane, albo my jako ludzkość jesteśmy po prostu tak głupia. To jest kierowane. Oni mają tą wiedzę i mają tą wiedzę od pokoleń, od dawien dawna i wiedzą, że sterowanie ludzkim stadem odbywa się przez te trzy talerzyki. Jak na nich będzie nie to, co trzeba i nie w takich ilościach, w proporcjach do siebie nieodpowiednich, to tym stadem będą kierować. Mają nad nim władzę i mało tego, i temu stadu wydaje się, że jest wolne. I oni to wiedzą, wykorzystują to od zarania dziejów i tak to funkcjonuje. I teraz doprowadzili do etapu takiego, gdzie to stado już niżej klęknąć nie może. Nie da się. Dlatego teraz wiedzą, że będzie odbicie. I to odbicie, jak będzie w sposób głupi zrobione, na hura, no to przydzwoni. Ale jeżeli to odbicie będzie mądrze pokierowane, spokojnie, powoli, bez pośpiechu, to wiedzą, że to jest zagrożenie i wiedzą, że nie mogą nic na to poradzić. Bo człowiek, który odbija się sam, indywidualnie, od wolności, nie w grupie, nie grupowo, to trzeba się odbić sam. Tak jak zbawienie. To nie jest zbawienie grupowe, że grupowo idziemy, grupowo wychodzimy z niewoli, to się tak nie da. Każdy z nas, ojciec na rozmowach mówił tak, nikogo nie zbawisz. No, wtedy gdyby mi dodał, że to zbawienie to są te moje trzy miseczki z proporcjami, to ja bym wtedy zrozumiał, ale ojciec nie musiał tego dodawać, bo wiedział, że jak on mi to powie, to ja sam do tego nie dojdę, nie odkryję tego, więc będzie to nie moje, więc ja to kolokwialnie mówiąc spuszczę z brzytwy, nie? Ale wiedział, że jak ja sam to dogrzebę się, doczołgam się do tego, to wiedział, że to będzie moje i ja tego nie popuszczę. Nawet jak popełnię raz, dwa, 10 razy błąd, to wiedział, że ja do tego wrócę. Tak samo jak ojciec mówił na rozmowach, że nawet jak jesteście na żywieniu optymalnym i są święta, siadacie przy stole z rodziną, to jedzcie to, co macie ochotę. Zróbcie sobie taką odskocznię.
I to ojciec powtarzał wielu z nas. Natomiast nie wiem, czy ktoś zapytał, z jaką częstotliwością te święta <laughs> mogą być, wiecie, gdzie możemy siąść do stołu i jeść, co mamy ochotę. No, w każdym razie takie przerywniki o takich przerywnikach ojciec powiedział. Co jest dosyć interesującą sprawą, bo to się wiąże z cukrem, związki cukrowe mają możliwość odkładania się w pewnej formie w naszych mięśniach, w formie glikogenu, nie? I ten glikogen, on się magazynuje. Jak go mamy odpowiednią ilość w tych naszych mięśniach czy przy wątrobie, to może być przy niedostarczaniu węglowodanów z zewnątrz przez jeden dzień bez problemu możemy sobie jeden, chyba nawet 2 czy 3 dni z tych zapasów korzystać, zanim organizm zacznie robić je z białka. Mówię to w momencie, gdy nie dostarczamy węglowodanów. Więc ojciec wiedział, że taki zapas tego glikogenu do uzupełnienia przy takim wspólnym stole jest jak najbardziej wskazany. Ale to nie, bo to za dużo rzeczy, rozproszę się na za wiele rzeczy. Także to jeszcze nie teraz. Ale rozwinę ten temat, bo to jest dosyć interesujący i bardzo, bardzo ciekawy temat. Przepraszam tych, którzy wzięli, zmieniam teraz temat, przepraszam Was, tych, którzy braliście udział, znaczy, którzy oglądaliście aukcję tego mojego niefortunnego obrazu, tego dekoracyjnego. On był zielony, ale mnie coś, słuchajcie, w międzyczasie coś się podziało, zapragnąłem jeszcze go zmienić. A to, że jeszcze nikt go tam nie licytował, więc pomyślałem sobie, ja go jeszcze raz zmienię i zmieniłem go. On teraz wygląda, może go, o, on teraz wygląda, o tak. Teraz go widzicie. Więc on jest grafitowo-srebrny w koło. To był mój eksperyment, nie wiedziałem co. Natomiast zaingerowałem też tutaj w jego strukturę. Tu są takie kropki, takie plamki, takie rudo-czerwone, takie w kolorze wręcz wątrobowym. Ma takie przejaśnienia jesienne. No tak, taka fantazja. Poniosła mnie fantazja i sprawiło mi to ogromną satysfakcję, że w końcu odważyłem się i zaingerowałem, nawet jak on już był na tej mojej licytacji. Czy on się będzie komuś podobał? Nie wiem. Wstawię go jeszcze raz za chwilkę znowu na tą licytację już w tej formie. Oczywiście nie jestem wcale pewny, że ta licytacja dojdzie do skutku w tej formie, że znowu mi coś nie zaświeci jakaś żaróweczka i nie przemaluję go jeszcze inaczej. Ale na obecną chwilę potraktujcie go, że on jest taki, jaki jest, czyli jego trzecią wersję. Przepraszam, ale dzisiaj po prostu nie mogę.
Odpinam ten mikrofon, żeby nie było słychać jak tego mojego chlipania i przełykania, bo niektórych to bardzo irytuje, zresztą mnie też by irytowało, gdybym był po drugiej stronie i słuchał. To jest tyle. Wiecie co, nie wiem, do kiedy wrzucić tą aukcję. Czy wrzucić go dzisiaj na jeden dzień na aukcję, czy na dwa, czy na 3 dni. Nie wiem. Jak będę to wrzucał, to po prostu to mi się gdzieś tam odpali i to zrobię. Natomiast ten drugi, ten się kończy, oto, tego nie przemalowywałem, tego nie dotykałem. Oczywiście on jest do góry nogami, nie, tak jest. Tak był malowany, ma tylko podpis mam do góry nogami, więc to sobie ktoś może... Aha, i przy tym obrazku, przy tym dekoracyjnym, przy tym moim dziele sztuki, tutaj na odwrocie zainstalowałem haczyki. Haczyki są z czterech stron, bo można sobie go, ktoś jak będzie go chciał, to będzie sobie go mógł obracać we wszystkie strony. Tak jak mu pasuje, nie? Więc ja go z przodu nie będę podpisywał, będzie podpisany z tyłu. I wiecie co? I pomyślałem tak, bo to nagranie, które wymskło mi się wtedy, to wczorajsze, wiecie, o tej, no to, które oglądacie, większość was oglądnęła, a przepraszam, to ma być tu. To ja tam powiedziałem, że to było nagranie nagrane 2, może 3 tygodnie temu, jakoś tak. W każdym razie ono było w tym moim archiwum i miało być do skasowania. I w momencie, gdy przywracałem te filmy wczoraj, odkliknęło się i wskoczyło jako pierwsze miejsce. Jako ten mój pierwszy nowy film. Jak zobaczycie, to ja jeszcze tam mam dłuższe włosy, bo to było przed fryzjerem, więc nie wiem, którego ja tego fryzjera miałem, więc możecie zobaczyć, że to jest po prostu starsze nagranie. I ja tam powiedziałem, że nie będzie już tych aukcji od złotówki. Ale to też był powód, że ja nie chciałem dać tego nagrania, bo sobie potem pomyślałem, przecież wielu z Was bardzo lubi te aukcje od złotówki. To są dla Was to, bo to dzwonicie, nieraz piszecie, albo nawet te osoby, które wylicytowały, to rozmawiałem z nimi telefonicznie i okazało się, że wam się to po prostu bardzo podoba. Więc może by faktycznie nie rezygnować z tej aukcji od złotówki, tych różnych moich prac, no bo to jest tak, że wartość jakakolwiek, czegokolwiek, czy to jest przedmiot, czy to jest usługa, wartość to jest to, nie ile jest coś wycenione, czy ile myślimy za to otrzymać pieniędzy. To nie jest jego prawdziwa wartość. Prawdziwa wartość danej usługi, rzeczy, przedmiotu jest taka, jaka druga strona kupująca jest nam w stanie zaoferować. To jest prawdziwa wartość. Ta wartość różnych przedmiotów zmienia się w zależności od sytuacji, od miejsca, od naświetlenia tej rzeczy, czyli od wiedzy na jej temat i od wielu jeszcze innych czynników, ale to są takie podstawowe rzeczy.
Ojciec jak mówił, że przyjdzie taki czas, że kromka chleba będzie kosztowała sztabkę złota. Więc ta wartość tego złota ulegnie zmianie, a wartość tego chleba, czyli tego pożywienia, również ulegnie zmianie. W tej chwili kromka chleba niewiele warta, sztabka złota jest bardzo cenna, ale to ulegnie zmianie. Więc to, jeżeli coś ma jakąś wartość, to ta wartość jest zawsze w kontekście do danego czasu. I ja sobie pomyślałem, przecież ja jestem dopiero, wprawdzie jestem starym artystą, bo już jestem po 50. Wprawdzie te 30 lat tam z małymi przerwami nie malowałem, więc ja tak naprawdę nie wiem, jaka jest wartość moich prac. Więc może bardzo dobrym wyjściem jest rzeczywiście utrzymanie tych moich prac od złotówki, bo to, co ta nasza zabawa od tej złotówki, to ona pokazuje, czy to, co ja robię, czy to się w ogóle komukolwiek podoba, bo tym głosowaniem, to jest to głosowanie tą złotówką. Z waszej strony to jest ten albo aplauz, albo ta negacja, gdzie coś po prostu, no, nikomu do niczego to nie jest potrzebne. A rzeczywiście to nie jest chleb. Obrazki nie są chlebem, nie jest to coś, co jest nam niezbędne do życia. To są takie tak naprawdę bzdety, które są dołożone do naszego funkcjonowania. To czasami pełni jakąś formę ozdobną, czasami zasłania krzywą ścianę, czasami była tam jakaś plama, trzeba dużym czymś zasłonić, a czasami nie mamy pomysłu na dużą, wielką ścianę i coś tam trzeba zawiesić. Jeżeli nie jakaś półka, nie jakiś, wiecie, kilim albo jakaś szafka następna, no to kupuje się obraz. W większości przypadków tak jest. Oczywiście nie zawsze, ja tak ogólnie tylko mówię. No to tyle, co wam chciałem powiedzieć. Te najważniejsze te fragmenty, co wam przeczytałem. Polska jest drugim wybranym narodem i o tym pan doktor wiedział. I to wiedza, która została przekazana nam Polakom i powstała w naszym kraju, ona ma iść w świat. Na rozmowach ojciec wskazywał nam kierunek, żywienie optymalne. Wielu z nas, którzy pytali, którzy byli na to przygotowani, gotowi i wiedzieli, że ruszą w tą stronę. No i to ma iść. I tyle. Dlatego będę to nagrywał, dlatego będę to ciągnął z przeciwnościami takimi czy innymi, ale tak będzie. I żegnam się z wami wszystkimi, życzę wam miłego, miłego dzisiaj, miłego dnia. Te moje polityczne filmy za chwilkę tam usunę, bo one już będą zdezaktualizowane. Po co? Po co kogoś denerwować? Po co to ma komuś przeszkadzać? W każdym razie udało mi się wyrazić sam z siebie to, co czułem, to, co myślałem, bez strachu, bez niepewności jakiegoś. No i tyle. Sam przed sobą czuję się osobą spełnioną, że ten mój stracony głos został dokonany. Pozdrawiam Was raz jeszcze i do następnego. Cześć.